Witam Was w filmie o Augustowie. Dzisiaj zabieram Was do hotelu w Augustowie, więc patrzcie na opinie, jakie ludzie sobie napisali. Pierwszy to jest Marek, który pisze: spodziewałem się więcej, jednak czuć czasy P R L. Danie w karcie jest, ale trzeba pytać, czy jest. Drogie ziemniaki do dania, za jednego pokrojonego do mięsa trzeba dać pięć złotych. Porcja bardzo skromna. Witam. Zgodzę się, obiady są ok, ale personel zdezorientowany. Kierownik recepcji po raz kolejny nie wie, jaka jest surówka. Informuje, że jest mizeria, a dostaje rzepę. Tłumaczenie kierownika to takie słowa. Mamy parę surówek i akurat koleżanka dała rzepę. Nie dała mi numeru do właścicieli. Naprawdę porażka. Zamówienie na usługę gastronomiczną złożone kilka dni przed realizacją zostało zgubione i niewykonane. Personel nie wykazał się odpowiedzialnością za niedopuszczalny błąd. Nie wiem, czy jest to prawda, bo jak ja wszedłem do tego hotelu, to naprawdę nic nie zostało zagubione, zgubione i normalnie mnie przyjęli. Normalnie z otwartą ręką, więc sprawdzimy pozostałe komentarze, opinie, czy naprawdę jest aż tak źle. Oglądajcie do końca, bo naprawdę będzie fajnie. A ja teraz Was zacznę oprowadzać. No i chodźcie ze mną. Tu jak widzieliście, mamy tu drzwi, przez które wchodziliśmy. Tutaj mamy taką jakby szatnię, czyli mamy tu wieszak, mamy tu półeczkę. No i ogólnie tu jest łazienka, ale do niej właśnie teraz wejdziemy. No i jak widzicie, jestem teraz w łazience. Tutaj obok Was jest prysznic, a tutaj obok mnie mamy umywalkę. A tu, gdzie jest kamera, jest ubikacja. I jak widzicie, tak wygląda oto ta łazienka. A co jeszcze tu takiego ciekawego mamy? No to patrzcie na to. Mamy tutaj taki oto grzejnik, mamy tutaj papier, mamy tu kolejny papier, mamy tutaj mydło, mamy tu taki kosz na śmieci. No i to wiadomo, co to jest. Kibel jak to kibel, teraz wam go pokażę. Jest to bardzo czysto, jest to czysto i pachnąco, więc naprawdę super. Zrobimy taki krótki test wody.
Tak to się robi. Tak to ładnie wygląda. A tutaj jest wielkie lustro, gdzie widać i mnie. Tak więc siema widzowie. Tak więc tak wygląda ta łazienka. A teraz Wam pokażę, co znajduje się tutaj, gdzie jest ta mini szatnia, którą właśnie widzicie tutaj. Ale zanim to, najpierw sprawdźmy, czy coś tutaj się znajduje. No, oczywiście nie ma nic. Tutaj jest też szafka, w której nie ma oczywiście też nic. A teraz z drugiej strony, jak jest ta szatnia, mini szatnia, sprawdzimy sobie tą oto szafkę. A ją otwiera się w następujący sposób. Naciskasz i się otwiera. Oczywiście nie ma nic. Zobaczymy, czy coś tu się znajduje. Znajdują się moje ciuchy, no bo jest zima, więc muszę w czymś chodzić. Mamy też tu parę wieszaków. Raz, dwa, trzy, cztery. Naprawdę fajnie. Tak więc, jak widać, mam nadzieję, że widać. Tutaj mamy stolik, gdzie są dwa krzesła. Tutaj mamy zaś taką szafkę, którą mam nadzieję, że dobrze widzicie, ale do niej przyjdziemy za moment. A najpierw tu są dwa łóżka. Zrobimy taki mały test łóżka. Chodźcie ze mną. Jest tu nawet całkiem wygodnie. Może trochę zakrzypiało to łóżko, ale nie ma problemu. Jest to naprawdę dość solidne łóżko, więc myślę, że na pewno się tu wyśpię. Zobaczymy, czy pachnie te oto łóżko. Jak chodzi o pościel, jest bezzapachowe. Poduszka też bezzapachowe. A prześcieradło? No. Oczywiście jest też czyste. A nawet i pachnące. Mamy, widzowie, tutaj również ręcznik. Mamy ogólnie dwa ręczniki. Jeden jest na łóżku, jeden jest w łazience. No to właśnie przed chwilą go widzieliście. Tutaj mamy kocyk. On również pachnie, więc naprawdę polecam. A teraz miejsce, gdzie z łóżka będę sobie oglądał telewizję i będę patrzał, co tu takiego się znajduje. Mamy tu lampę, ale czy ona działa, więc teraz się przekonajmy. No proszę, arcydzieło, technologia, jak to mówili na mnie. W szafkach mamy puste, możemy włożyć ciuchy. Może mi się to nie opłaca, ponieważ jestem tu tylko na trzy noce, ale o tym pogadamy troszkę później.
Kolejne szuflady, nic w nich nie ma. No, moim zdaniem mi się tu naprawdę podoba. Czy ten oto telewizor będzie działał? O tym się przekonajmy. Jak widzicie, działa. Odcinek jakiś, serial, T V P dwa. Jak widzicie, wiele, wiele więcej tego jest. Dużo programów, więc naprawdę jest tu fajnie. No i mamy też tu okna. Niestety nie ma tu balkonu, ale to nawet nie szkodzi, bo i tak po co mi balkon. A taki mamy widok przez okno. Widać tu mały taki kościół, więc naprawdę spoko jest. Oczywiście okna również są takie tradycyjne, mniejsze, ale nawet spore. Więc no naprawdę fajnie. Teraz sobie chwilkę porozmawiajmy, jak fajnie wygląda właśnie ten oto hotel. Moim zdaniem jest to naprawdę fajnie, no bo jeszcze w takim hotelu nigdy nie byłem, żeby miał tak wielki pokój, który ma aż tak naprawdę trzy, a nawet cztery części, bo ma łazienkę, taką jakby jadalnię, mamy też taki jakby salon, no i sypialnia. Więc no naprawdę fajnie, mi się tu podoba. Teraz porozmawiajmy o cenie tego hotelu. Ile zapłaciłem za trzy noce? Tym razem wydałem pięćset trzydzieści złotych za trzy noce. Więc no naprawdę fajnie. Oczywiście razem ze śniadaniem, żeby nie było. Czy jest to drogo, czy jest to tanio? Moim zdaniem się opłaca, jak za tą cenę, jak za tak wielki pokój hotelowy, bo tu na spokojnie by się mogły zmieścić trzy, a nawet cztery osoby. Co prawda łóżek są tylko dwa, czyli dwie osoby, ale no jakbym się postarał, to i bym mógł tutaj parę osób wziąć. Wiecie, o co chodzi. pięćset trzydzieści złotych za trzy noce. Ja jestem sam, więc tak to ładnie wygląda w tym oto pokoju, w tym oto hotelu. Jaka jest moja ocena, jak tu przyjechałem i jak zobaczyłem ten oto pokój? Tak więc ocena tego pokoju, ocena moja tego pokoju to jest takie siedem i pół na dziesięć, więc <laughs> no naprawdę super. Czystość, no to perfekcja, no to takie sześć na dziesięć. Nigdzie nie ma kurzu. Mi się tu podoba, bo ja sprawdziłem wszystko z tych opinii i naprawdę jest tu czysto, jest tu pachnąco, nic nie śmierdzi czymś, nie wiadomo z czego. Widzimy się wieczorem, gdy będę szedł spać. Drodzy widzowie, ja już sobie leżę w łóżku, szykuję się do spania. Jest już godzina dwudziesta druga trzydzieści, a to czas iść spać. A spałem tylko dwie i pół godziny poprzedniej nocy, ponieważ o czwartej, przed czwartą musiałem wstać, żeby jechać do Augustowa. Ale najpierw musiałem jechać do Rybnika, więc dlatego tak szybko musiałem wstać. Tak więc ja z wami się żegnam, widzimy się jeszcze rano, tak więc do zobaczenia. Drodzy widzowie, ja już wstałem Moim zdaniem się wyspałem, bo spałem aż dziesięć przecinek jeden godzin. A to jak na razie jest to mój rekord. Fajnie się spało, łóżko było wygodne, nie skrzypiało w nocy, więc no naprawdę sukces. A teraz e, pościelę sobie łóżko i zabieram Was w stronę kuchni. Tak więc idziemy teraz w stronę jadalni, czyli idziemy jeść śniadanie. No i drodzy widzowie, jak widzieliście, byłem dzisiaj na śniadaniu i było ono bardzo pyszne. Może to nie było szwedzki stół, ale było to podawane naprawdę z czystym sercem i naprawdę mogę Wam polecić. Pierwszy raz spotkałem się z tym czymś, że obsługa sama się pyta, co chce i oni mi sami to dają. Ocena tego śniadania to jest dziewięć na dziesięć. Było bardzo dobre, było bardzo pyszne. Nie był to szwedzki stół, ale i tak było przepysznie. Tak więc jeżeli chcecie więcej takich filmów, żebym dla Was nagrał w innych miastach, to dajcie znać w komentarzach. No i napiszcie oczywiście, że chcecie zobaczyć więcej takich filmów. A jeżeli Wam się film spodobał, no to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału z dzwoneczkiem tam na dole i dajcie dużo, dużo łapek w górę, żeby Was kolejne filmy nie ominęły. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku już z Augustowa. Cześć!